Roblox. Czym jest, nie trzeba większości przedstawiać. Ale dla niewtajemniczonych Roblox to platforma internetowa i środowisko do tworzenia gier, które pozwala użytkownikom zarówno grać w gry stworzone przez innych, jak i projektować własne. Roblox zbiera wokół siebie ogromną rzeszę fanów, w każdym, lecz głównie młodszym wieku. Roblox posiada walutę premium zwaną Robuxami, używaną do kupowania przedmiotów w grach, jak i w sklepie. Każdy gracz ma swojego awatara, którego może spersonalizować i właśnie w tym sklepie można zakupić skórki do gry, gdzie jedne z najdroższych sięgają wartości nawet sześćdziesięciu dziewięciu milionów Robuxów, co na złotówki przelicza się na jakieś pięć przecinek jeden miliona złotych. Ile? Połączenie mikrotransakcji w grach i młodszej widowni, często znacznie bardziej podatnej na oszustwa, może doprowadzić do naprawdę ogromnych strat. Searchblocks. W dwa tysiące dwudziestym roku gracz o pseudonimie Fripp stworzył projekt o nazwie Searchblocks i dodał ten projekt jako wtyczkę do Chrome Web Store. Na czym polegała ta wtyczka? W skrócie. W tej wtyczce można było zeskanować zdjęcie awatara, a wtyczka próbowała dopasować go do konta i umożliwiała dołączenie do serwera takiego gracza, nawet nie posiadając tej osoby w znajomych. Oczywiście miało to minusy, gdyż jak było więcej takich samych awatarów, to program nie był w stanie dowiedzieć się, o kogo chodziło, więc pokazywał błąd. Na pierwszy rzut oka to nie wydaje się mocno szkodliwe, ale mocno przeszkadzało na przykład youtuberom czy streamerom w prowadzeniu swojej rozgrywki. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Frippowi ktoś zaoferował pieniądze w zamian za tę wtyczkę. Z tego, co próbowałem się dowiedzieć, nie wiadomo, jak duże były to pieniądze, ale ten zaakceptował wymianę. Osoba ta dodała do wtyczki zapamiętywanie dane użytkowników do logowania do konta Roblox. Użytkownicy Robloxa mający tę wtyczkę na komputerze po włączeniu gry zobaczyli, że ich skórki zostały wysłane do użytkownika zwanego Unstoppable Lucent. Jak domyślacie się, użytkownicy tracili często niemałe sumy. Dla przykładu jeden z najbardziej oszukanych użytkowników o niku C C Front został okradziony na kwotę dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów, co daje kwotę w przybliżeniu około miliona złotych. Po krótkim czasie udało się złapać tego użytkownika i zbanować go. Phishing. Czym jest phishing? Phishing to rodzaj cyberataku polegającego na podszywaniu się pod zaufaną osobę, instytucję lub serwis, aby oszukać ofiarę i wyłudzić od niej poufne informacje, na przykład hasła, dane logowania, numery kart płatniczych czy inne dane wrażliwe. Na maila użytkowników wysyłane były nieprawdziwe maile, wyglądające jak te wysyłane przez Roblox. W treści maila przesyłane były wiadomości o nieuprawnionym logowaniu do kont oraz prośba o zmianę hasła. Celem zmiany hasła trzeba było podać swoje dane do logowania, czyli nazwę konta i hasło. Po wprowadzeniu tych danych od razu są one przesyłane do oszusta, a tam konta były czyszczone z cennej wartości. Większość tych skamów była zrobiona tak, by udawać ekrany logowania prawdziwej gry, puszczając muzykę z menu czy imitując ikony w grze.
Oszustwa przy wymianie między użytkownikami. Takich oszustw jest sporo i działają na wiele sposobów. Jako jeden z częstych wykorzystywano nieprawdziwe strony, imitujące oryginalną stronę umożliwiającą tradowanie między użytkownikami. Taki link z nieprawdziwą ofertą wysyłano na grupy zrzeszające fanów gry z podpisami typu sprawdź tę ofertę, to dobry deal. Link zabierał nas do podglądu wymiany, gdzie jakiś gracz oferował nam możliwość wymiany na przykład pięciu naszych rzeczy za jego jedną, gdzie proporcja wartości tych przedmiotów działała oczywiście na naszą niekorzyść, często oferując najtańsze przedmioty. W momencie kliknięcia w taki link automatycznie akceptowało to wymianę bez żadnego potwierdzenia transakcji. Nie ma możliwości zwrócenia takiej transakcji, chyba że sam Roblox zainterweniuje, co ponoć nie dzieje się często. Ta metoda działa najczęściej na graczy aktywnych w grupach wymieniających się takimi przedmiotami w grze. Prywatne serwery. Ten scam wykorzystywał zupełnie inne podejście. Na serwisach takich jak Discord czy Reddit dodawano posty z prawdziwym zaproszeniem do prywatnego serwera. Serwisy te komentowano jako sekretne serwery z przeznaczeniem do zdobywania Robuxów, limitowanych przedmiotów albo jako serwery przeznaczone dla deweloperów. Dla uwierzytelnienia takiego scamu tworzono nawet domeny, które miały zapraszać na serwer. Po zalogowaniu się do takiego serwera nazwa użytkownika, jak i hasło automatycznie były przesyłane do oszustów. Najczęściej można było spotkać takie linki z zaproszeniami pod TikTokami czy w komentarzach na YouTube. Gracze klikający w link, nie sprawdzając U R L, tracili konta bezpowrotnie. Chcę twoją skórkę. Nieważne, jak źle by to nie zabrzmiało, to do graczy, na których zauważono drogie przedmioty, wysyłano za pośrednictwem mail wiadomość o treści: Cześć, jestem deweloperem i chciałbym, by wygląd twojej postaci znalazł się w mojej grze. W zamian zapłacę ci równowartość w Robuxach czy przelewem na PayPal bądź w walucie krypto. Mogę ci zapłacić z góry. Jeżeli jesteś zainteresowany, dołącz do mojego Discorda i wyślij tam wiadomość. Kiedy taka osoba wyśle wiadomość, wyskoczy jej komunikat o prośbie do zalogowania się do swojego konta Roblox celem identyfikacji, czy to na pewno osoba, która została zaproszona na taki serwer. Tam całe twoje dane logowania były kradzione, a oszuści sprzedawali przedmioty przypisane do twojego konta. Jak wiadomo, to nie wszystkie możliwości na zostanie oszukanym w grze. Są to jedne z najczęstszych sposobów, ale nie jedyne. Bardzo ważne jest dokładnie czytanie maili, sprawdzanie, czy naprawdę zostały wysłane z serwisu Roblox. W każdej grze, w której można zainwestować swoje realne środki, istnieją gracze chcący nas oszukać. Począwszy od Robloxa, kończywszy na Call of Duty. Tym poniekąd mrocznym akcentem żegnam się z wami na dzisiaj. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i suba, by obejrzeć więcej takich odcinków. Pamiętajcie, uważajcie na siebie w sieci, by nie być kolejnym przykładem. Do usłyszenia!